Cześć, zobaczcie, jakie zestawy tanich bombek pojawiły się w TEDi. Muszę Wam to koniecznie pokazać. Tutaj macie całe zestawy z gwiazdą, szyszeczkami, bombki w różnych kształtach i zobaczcie, cały ten zestaw kosztuje 45 zł, a słuchajcie, on jest naprawdę duży. Do tego dostępny jest w dwóch kolorach i jest taki, jak pokazywałam przed chwilą, srebrny i jest też dostępny w czerwieni. Jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale, to będzie mi bardzo miło, kiedy przyciśniecie subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek. A ten zestaw, zobaczcie, jak jest piękny, jest taki stonowany, ale elegancki, z łańcuchami i bombkami i również kosztuje 45 zł. Także słuchajcie, te zestawy są naprawdę bardzo tanie i biegnijcie po nie naprawdę do TEDi, bo takich zestawów bombek, gdzie macie różne kształty, różne kolory i w tak ładnie dobranym w ogóle odcieniach, no nie znajdziecie. Okej, to tuptamy sobie dalej, chodźcie. Tak, jeszcze rzuciły mi się w oczy, słuchajcie, te gwiazdy na takim stojaczku. Bardzo zobaczcie, jak ładnie wyglądają. Są w dwóch kolorach, srebrnym i złotym. I taka gwiazda kosztuje tylko 30 zł. Fajnie będą, słuchajcie, na waszych komodach, w salonie, czy nawet w przedpokoju będą się bardzo ładnie komponowały. Dodatkowo możecie sobie wybrać kolor, który będzie Wam pasował. Skrzaty są za 50 zł. A tu zobaczcie, jakie skrzaty z brodą i takim mikołajowym trochę wielkim kapeluszem. Mikołajowym po prostu czerwony kojarzy mi się zawsze z Mikołajem. 24 zł. Tutaj mamy takiego siedzącego reniferka. On też bardzo słodko wygląda. I już Wam pokazuję cenę, 75 zł. Dobra, ale lecąc tak dalej, słuchajcie, tutaj patrzcie, co to jest. To są lokomotywy. One kosztują 17 zł, takie bożonarodzeniowe, ale bardzo fajnie wyglądają. A tutaj są takie lampiony i to, słuchajcie, one też są bardzo ciekawe. Zobaczcie, one w środku mają wodę. Są w dwóch kolorach dostępne, brązowym, takim z takim mlecznym szkłem i taką, zobaczcie, ilustracją śnieżną za 14 zł. Bądź też mamy ten srebrny. No okej, a tutaj jeszcze takie skarpety, też bardzo fajne, słuchajcie, na prezenty, czy co tam chcecie sobie po prostu jako dekoracja też powiesić na kominku. One kosztują dyszkę. Te dekoracje są przepiękne, ten sztuczny śnieg, słuchajcie, te choineczki, te domki, 50 zł, ale one naprawdę pięknie się razem komponują. I to, czego pragniecie najbardziej i widziałam na wszystkich grupach, że wszędzie co chwilę pytacie, gdzie znaleźć te choinki. Za 12 zł dostaniecie je w TEDi w trzech różnych kolorach. Tutaj jest taki fajny jeszcze bucik. Bardzo ciekawie wygląda i on, słuchajcie, kosztuje 14 zł. Jako taka dekoracja, wiecie, możecie coś też do niego włożyć. Jakie piękne talerze, patrzcie. Takie plastikowe, słuchajcie, ale piękne. Jak będziecie serwować, słuchajcie, jakieś pierożki z grzybami za 12 zł w Wigilię, no to myślę, że ten talerz będzie do tego idealnie pasował. Tutaj mamy natomiast na jakieś drobniejsze może przekąski na przykład.
I on jest w cenie 12 zł. I ja koniecznie muszę sobie wziąć ten duży. Widzę na nim pierogi, a w tej miseczce widzę, słuchajcie, zupę grzybową albo barszcz z uszkami. Ona kosztuje 8,50 i muszę ją mieć. Okej, tutaj mamy takie, to są obrusiki na stół świąteczny za 17 zł. Co tu mamy jeszcze dalej? Dalej mamy takie złote, te też są piękne, 50 zł kosztują, bo są duże, 210 na 150. Ja wiem, że w Action ostatnio też były takie obrusy, ale one były, słuchajcie, mniejsze. No dobra, tutaj jeszcze też mi się taki biały, słuchajcie, rzucił. Bardzo ładne ma te srebrne dekoracje, też kosztuje 50 zł, ale on się tak przepięknie mieni. I znowu skrzaty. No ten zielony, z zieloną czapeczką, tylko kurczę, te ceny tak wiszą często, że muszę się tutaj dobrze poogarniać, żeby tą cenę znaleźć. Ta cena to 25 zł tego skrzata. W ogóle tych skrzatów jest straszny duży wybór. Słuchajcie, ja chciałam sobie kupić Mikołaja i Mikołaja nie mogę znaleźć, a skrzatów jest bardzo dużo. Tutaj jest fajny, jest ten z tą srebrną, szarą czapką, genialna. Słuchajcie, on jest w cenie 35 zł. Powiedzcie, dziewczyny, czy wy już pomału się szykujecie na święta, czy nie? Dajcie znać w komentarzu, bo ja już chyba niedługo zacznę sobie lepić uszka i je mrozić po prostu. Żeby, wiecie, potem nie robić wszystkiego na ostatnią chwilę. Dekoracje takie okienne na przykład 25 zł, ta jest bardzo fajna. No ta gwiazda jest spoko, ale nie podoba mi się, że jest czarna. Kosztuje 17 zł, aczkolwiek może jak się ją zapali, to będzie bardzo fajnie znowu się komponowała z tym czarnym. Tutaj natomiast mamy torebeczki takie prezentowe za 5 zł, ale jakie piękne, słuchajcie, po prostu są piękne. Co tam dalej? Chodźcie, jeszcze Was tutaj gdzieś zabiorę. Ja nie będę pokazywała wszystkiego, bo tu jest tego tak dużo, że ciężko to wszystko jest pokazać, więc pokażę Wam po prostu nowości. Tych Mikołajków nie było z napisem Christmas. Oczywiście ceny mam urwane te pierwsze, więc muszę zaraz wziąć drugie. Ok, już to wyciągam. Te drugie są w cenie 22 zł, że te pierwsze też, Boże, po prostu wiecie, nie o co chodzi. Ta zawieszka z reniferem kosztuje 5 zł. I słuchajcie, na choinkę czy gdziekolwiek do jakichś fajnych dekoracji, które będziecie sobie robić, wtedy dobierzecie mnóstwo takich dekoracji, zawieszek, zadyszkę na przykład, tak ta śnieżynka jest. Tutaj mamy też za 5 zł na przykład. Słuchajcie, po prostu tak możecie w tym roku wystroić swoją choinkę i swoje wnętrze, że szok. Zobaczcie, jakie to jest piękne. No po prostu cudeńko. 8 zł.
No i tu mamy jeszcze takie gwiazdeczki, one są za piątkę. Co tutaj mamy? Tu mamy jeszcze taką i ona też jest za piątkę. Dobra, tu mamy jeszcze takiego Mikołaja na takiej gwieździe, jego nie było dawno, ale brawo, słuchajcie, za to jak ktoś przykleił cenę, nie no to jest w ogóle hit, ja nie wiem, co oni najpierw przyklejali, musieli najpierw przykleić cenę, potem kapelusz, także to jest genialne. Sprawdźmy na inny, może będzie lepiej widać. No coś tu prześwituje, że dyszkę kosztuje. Tutaj jeszcze mamy takiego fajnego busa za 12 zł. Zobaczcie, on transportuje choinkę. <laughs> W ogóle też fajna dekoracja, nawet trochę śmieszna. A to jest przesłodkie. Zobaczcie, taka mini torebeczka z takim malutkim prezencikiem w środku. I to kosztuje, słuchajcie, 5 zł. No jak będziecie komponować dla kogoś prezenty, to to musicie obowiązkowo włożyć do torby, bo to będzie po prostu słodkie, zwłaszcza dla dzieci na przykład. Tutaj mamy takie wiszące jeszcze laleczki za 8,50. Sanie za piątkę. I tutaj mamy za 14 zł jeszcze takie prezenty. Ja już się zbliżam do końca. Było mi bardzo miło, że mogłam Wam to wszystko pokazać. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Hej!